Witam wszystkich. Andrzej Pasieka pod gruszą. Jest dziś 3 stycznia. Zajrzymy do paru rodzin. Pszczółki się oblotują, dosyć fajnie ciepło się zrobiło. I tak przez folię już widzimy, że kłąb jest rozluźniony, jest na środku. Pokarm jest. Super. Dobra, parę pszczółek wisi. Dennica jeszcze otwarta. I zaglądamy, jak to wygląda, czy nie brakuje im pokarmu. Tutaj siedzą spokojnie na dole. Zajrzymy jeszcze do tamtych, tylko układamy. No. Pozakładamy daszki. Jedna rodzina mnie interesowała, bo nie widziałem, żeby się oblatywała i to jest bodajże ta rodzina. Wcześniej widziałem, że a jest ta. Nie widziałem, żeby oblatywała się. Tak wszystkie się oblatywały któregoś dnia, który tu 31 stycznia. Czyli muszę do tej rodzinki zajrzeć, bo nie było ruchu. Ops. Po prostu sobie siedzą uwiązane. Pięknie. Ładny rój. Fajnie siedzą. To jest od Kasztelewicza. Dobra. Znaczy matka jest już moja, ale po matce od Kasztelewicza z wybitnej rodziny, bodajże z tej, co stoi tu. Czyli ta rodzinka sobie spokojnie nie wylatywała na ten dzień na oblot i myślałem, że po prostu coś się tu wydarzyło. Okej, dobra, Kasztelewicz pięknie czerwi, projekt, to był jakiś odkład zrobiony. Dobra, tu też jest Kasztelewicz. Wlejemy wodę najpierw. Też Kasztelewicz. Też ładnie na środku siedzą, zakarmione. Pokarmu jest. Nie ma co.
Dobra, pojadę jeszcze do lasu, może mi się uda w lesie zajrzeć, bo tam trochę bardziej wieje niż tu. I pojedziemy do trzecią pasiekę. Co chciałem powiedzieć? Dobra, nie będę chyba więcej pokazywał. Najwyżej włączę pauzę. Jak coś będzie ciekawego, to dogram. I widzimy się za chwilę. Tu też jest rodzinka, siedzi sobie spokojnie. Zobaczcie, tak jak były. Pokarm jest. Będzie można. Na bocznych mają do góry. Kurczę, nie widzę, ale trzeba będzie koniec stycznia może tak dać im ciasto dla z pyłkiem, czyli dla zwykłe, dla bezpieczeństwa. Dobra, jeszcze zobaczymy Sklenara G10. Tutaj jest w tym ulu. No i już więcej chyba nie będę pokazywał, bo wszystkie żyją na razie. Jest G10 z białym opalitkiem. Siedzą sobie przy tej ścianie. Tu gdzie jest pyłek z tej strony prawej, a tam mają jeszcze w lewo. Także myślę, że na tą chwilę pokarmu jest wystarczająco. Dobra, nie będę więcej pokazywał. Zobaczymy się w lesie. Do usłyszenia.
Już jesteśmy na pasiece trzeciej. Tu jakiś ruch jest. Też się coś rusza. Zaraz słoneczko wyjdzie. Ile zaświeci. Patrzcie. Tu będą pszczółki. Tutaj jest rodzina jedna zostawiona.
Na połówkach, czyli tu jest połówka i połówka i poduszka pusta, pusty półkorpus, że miał jak się w razie czego uwiązać. Nie daje ramek, pusta jest po prostu. No i zobaczymy, czy tutaj pasieka też jest w całości, czy wszystko żyje, ale to jeszcze chwilę. Już słoneczko wyszło. Szukam, chodzę i szukam dłuta, bo gdzieś musiałem tutaj zgubić, ale jakoś nie mogę go namierzyć. Miejsce fajne, spokojnie, odsłonięte od wiatru w miarę. Część rodzin na pewno pójdzie na sprzedaż. Nie wszystko tu zostanie. Dlatego sobie siadę na trawę. Powoli wychodzą. Rozkłębione są pszczoły. Przenoszą z innych ramek pokarm. O, widzicie, coraz więcej. Tylko słoneczko wyjdzie, od razu je wywołuje do wylotka. Fajnie jest popatrzeć. No, jestem ciekawy. Przyjrzę się może tej rodzinie tak najbardziej wylatuje. O, zobaczcie, przyszedłem i koniec, ustało. Dzień dobry.
Dobra, włączę pauzę, żeby nie przedłużać. I jak się to słońce wyjdzie, to wtedy coś dogram. Dobra, otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Są pszczoły bardzo nisko. Powałka jest, folia jest zimna, tak ja myślę, że czerwienia nie ma. O, wyleciała mi oszczędź, co mi tu otwierasz? Nie się martwisz, wszystko jest ok. I poleciała z powrotem. Dobra, otworzę jeszcze kolejny. Jedną ręką. Zaklejane, pięknie. Piwnica, wszystko otwarte jest. Jeszcze nie zamykam, jeszcze nie. O, siedzą sobie fajnie, spokojnie. Super. Dobra. Ja to szybko sobie przyglądnę i może jeszcze nagram tą, co jest na połówkach z tamtej strony. Jeszcze rzucimy okiem. Taka rodzinka. Zobaczcie, jest na środku zapas z tamtej, z tej są pszczółki. Na dennicy. Coś tam leży.
Zamykamy i idziemy. Otworzę od razu, bez pauzowania. Tamtą rodzinę, co mnie będę musiał na wiosnę trochę wyciąć tych krzaków tutaj. To wszystko mam stąd. Aha. Dwa daszki muszę przywieźć z tego względu, że widzicie, jest za krótki okap i woda wchodzi tu i puchnie. I tak samo właśnie jest tu, widzicie? Jest za mały okap i płyta naciągła i powałka w środku wygląda o tak. Czyli ta powałka do wymiany z daszkiem. Tu jest Sklenar G10. No, tak spokojnie siedzi. O, czyli muszę powałkę. Zaznaczyłem sobie już cegłą, po to są te cegły. To też, żeby wymienić to, bo jest wilgotny. Czyli jak przyjadę to jutro czy pojutrze, to muszę przywieźć. Dobra, idziemy teraz zobaczyć tam. Wszystkie żyją. Super. Prawdopodobnie ta to jest rójka przywieziona. Moja, co mi wyszła jedna. Zobaczymy właśnie tych, co są na połówkach. Ups. Wysoko. Widać tutaj.
Kłębione. Zapasu mają na dwie zimy. Siedzą z tej strony. Nie wiem, jak tam na dole. Chyba że nie będę gdybał, bo nie wiem. Zapas tu jest. I dolne ramki też są pełne. Jest chłodno, także myślę, że czerwi nie ma. Gąsienica jakaś. Co to jest? Stonoga, gąsienica. Dobra, wyłączam pauzę. Zajrzę jeszcze w te dwie i jak będzie coś ciekawego lub niepokojącego, to włączę pauzę. Dobra, otworzyłem tą kolejną rodzinę obok i tak widzę, że ramka tu jakaś odpleśniała. Choć sucho w środku. Pszczółki skłębione. Wlatują. Jest ok. Być może coś jest z daszkiem nie tak. Może gdzieś przecieka. A tak, jest mokre. Pod spodem widzicie. To wszystko jest z płyty. Czyli płyty już nie będziemy używać do daszków. Już mam, żeby nie było. Słychać pszczoły. Coś tam sobie włóczą. O, na samym środku. Ale fajnie. Super. Dobra. Jak do tej pory odpukać. Dobra, pszczółka uciekaj, idź sobie. Idź, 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 idź. Mamy. Do tej pory 100%. Super. Bardzo się cieszę. Oby tak dalej. Się chłodno zrobiło.
Dobra, kończymy. Szybkie takie wglądy. Wszystkie rodzinki żyją. Jest ok. Co to za folia tam lata? Się musiała wypaść. Upsa. Dobra. To nic. Jeszcze raz. TV Historia na luzie. TV Historia na luzie. Nie wiem, dlaczego mi cały czas TV. TV Historia na luzie. Obejrzyjcie. Jeśli możecie, zasubskrybujcie kanał, jak wam się podoba. I tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Trzymajcie się i wszystkiego najlepszego, zdrowia i 100% zimowli. Trzymajcie się, cześć.
Witam wszystkich, Andrzej Pasieka pod gruszą. Dzisiaj robimy kolejne miodobranie. Jest to wczesna lipa i akacji chyba zostało jeszcze trochę. Także wybieramy cały korpus. Matka na izolatorze. Tu mi flamaster, jak wyciągałem, otworzył się i cały płyn się wylał. Pszczółki pracują. Tu już odebrałem. Tu nie odbierałem, bo z dwie ramki może. Tam całą półnadstawkę, z pierwszego półnadstawka. No i od sklenara będzie też duża nadstawka. Tu też nadstawka duża, tam połówka do odebrania. Tu odkłady pierwsze co robiłem, to już mają naniesione. Także malutkie odkładziki. Część odkładzików sprzedałem ze sklenarem i z dobrą. Ogłoszenie było na OLX-ie. Fajnie pracują. 500 metrów dalej, 600 jest gryka. I wieczorami czuć, nawet teraz jak się otwiera, że jest zapach gryki. Co jeszcze? Tutaj dałem pół korpus na dół, żeby doniosły, bo jest nieodebrany jeszcze. Część ramek zebranych i część muszą jeszcze donieść, dosklepić. No to tak to wygląda. Także, o, widzę, pszczoła skrzydełka ma. No już się schowała. Skrzydełka ma pociapane farbą, bo się rozlało. Zobaczcie, jak ładnie zasklepiony. Ha. Dobra, ja odbieram. Już część mam zaniesione. Ja układam sobie Na przyczepkę. O. Cały dzień roboty. Jutro druga pasieka w tym nowym miejscu. Dobra, ja się biorę. Jak coś będzie ciekawego, to najwyżej dorzucę. Przeglądy robiłem 2 dni wcześniej, także nie muszę zaglądać do gniazda, tylko odbieram miód. Włączę pauzę. Coś przerwało tamto nagranie. Tak, kapie, kapie. Tu kapie. Stąd donoszą i kapie. Czyli co? <laughs> Nie odbierzemy znowu tego korpusu. Zaraz zajrzę może te połówki i zrobimy coś. O, zobaczcie, lecą krople. No, ale tu się otworzyło, to skapuje. Dobra. Robimy dalej. No i jak widać, te ramki nie są do odebrania jeszcze nie dojrzały. Jedną <laughs> ramkę tylko zabrałem. I teraz ten dół wezmę stąd. Wezmę albo nie wezmę. I tutaj dałem w środę chyba, czwartek, środa, czwartek, środa, czwartek zrobiłem przegląd. To część ramek z dołu będę musiał przełożyć. Zobaczcie, pszczoły pomalowane przez flamaster. Dobra, pauza. Znowu z ręki. Tu już widzę, że one tak ładnie było ostrość. Coś już zalewają. W środę dostały tą nadstawkę. Ja chciałbym zabrać kilka ramek stąd <clears throat> i uzupełnić. Może się uda. Ale silna rodzina to silna rodzina. O, proszę. Ona dalej ma coś tam natargane. Tam gniazdo jest. Ach, nie idzie oderwać. Pędzelkiem, jak archeolog, kupiłem szczotkę. Taka sztywna, że szkoda tych pszczół, bo je roluje bardziej niż... Kurczę, tu to zalana jest. To jest lipa z gryką chyba. Czuć lipę i czuć grykę.
No, widzicie, jak się rozlało? Otworzył się flamaster. Masakra jakaś. Tak, to wszystko jest świeże. <clears throat> Dobra, ja to muszę poskładać. No to będzie widać, pokażę Wam izolator. I tak będę zakarmiał. Wtedy zaleją sobie wszystkie ramki, gdzie się wygryza czerw. A w izolatorze będzie gniazdo na trzech ramkach. Kurczę, tu też coś jakaś włożona była inna ramka, jest zasklepiana. Misz masz. Tam już zasklepione. Muszę zajrzeć, co tam się dzieje. <clears throat> No i izolator. No i na trzech ramkach będzie czerw. <clears throat> Zaleją sobie boczne ramki. To jest 12-ramkowy, także myślę, że na 7-8 ramkach plus podkarmiaczka będzie super. Dobra. Jak coś jeszcze ciekawego będzie, to dogramy.